Czyli można, słuchajcie, ja was obserwuję. Wiem, że te małe pociechy trochę wam pomagają, bo przynajmniej ciągną, chodź, chodź. Nie, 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 bo jeszcze za widno, będzie wszystko widać, sąsiedzi będą gadać, absolutnie nie. Ale widzę, że przynajmniej trochę tych małych pociech jest tutaj, zdołały wyciągnąć te oporne ręce i coś tam się zadziało. Tutaj widzę, też jedna para tańczyła, brawo dla pań, oczywiście, brawo. Ja tu wszystko widzę, słuchajcie, wszystko widzę. Tu się panie zagadały, muzyka im nie przeszkadzała w ogóle. Grało, śpiewało, panie dalej, panie dalej, panie ze sobą. Dawno się nie widziały, musiały gadać, co u sąsiadki się działo, co u sąsiada się działo, co się tam działo, co się tu działo, ale bardzo dobrze, stoją na środku, stoją. Mówiłam wyjść, wyjdą. Brawo dla pań, brawa dla pań, kochani, brawa. Fantastycznie. Ja widzę, że grupy się tworzą bardzo dobrze, bo to znaczy, że są okupowane miejsca A, B, C, D, H. Te najlepsze jeszcze są puste, słuchajcie. I jeszcze nie biletowane, ale już za chwilę może się to zadziać. Także ja sądzę, że te barierki powinny być już mniej więcej tak w połowie zapełnione. Zachęcam bardzo gorąco, tym bardziej, że słuchajcie, ja wiem, że mnie nie słuchacie. Mówiłam, że nie będzie krzesełek. Mówiłam. Twardo wszyscy siedzieli, twardo. Trzymali się tutaj tych siodełek, że nie wstaną. Nic im nie da. Patrzcie, nie ma. Mówiłam, że będą składane. Mówiłam, jeszcze trochę, a namiot pójdzie. Także radziłabym spod tego namiotu też tutaj do przodu podejść, bo w pewnym momencie trach, pach, nie będzie.